Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jest z nami pan Augustyniak Zbigniew, który niedawno zapisał się do klubu sportowego Paco, dokładnie, ale ćwiczył pan już wcześniej.
Pierwszego sierpnia tu się zapisałem. Wcześniej, w innych ośrodkach. W akademickim ośrodku, który no, na, no, na Lesenach w każdym razie tam jest. No. Też tam ćwiczyłem cztery miesiące. I zmieniłem sobie na, właśnie, bo tu mam bliżej, mieszkam na Czechowie i, i tu mam bliżej. I podoba mi się. Wystrój, nie wystrój, ale wszystkie, wszystkie urządzenia, które są tutaj, to jest naprawdę dobre pomieszczenie, dobre ćwiczenia mamy. Przychodzi pan trener, pokazuje co jakby to pierwsze chwile, to wszystko jest, mówię, w najlepszym porządku.
Proszę powiedzieć, ćwiczy pan już troszeczkę u nas, ma pan, zdradźmy to, siedemdziesiąt jeden lat.
Tak, proszę pani.
W tym wieku to zazwyczaj leży się obłożnie chorym i się odpoczywa. Pan jednak odpoczywa zupełnie inaczej.
No na pewno. Interesuje mnie to po prostu, mam zacięcie, bo ja już to ćwiczenia te różne inne gimnastyki to, to uprawiałem od x lat. Od x lat. Przed wojskiem, po wojsku, także już później była sytuacja rodzinna, tak, czyli no człowiek trochę tam zaniechał, ale gdzieś tam zawsze jakąś drobną gimnastykę, nawet parterowo, ale się coś w domu robi. W domu i hantelki mam, i sprężyny. I także jest, jestem cały czas, zajmuję się tym delikatnie, to delikatnie. Teraz mówię, na te ćwiczenia to przychodziłem tam na ten ośrodek akademicki i teraz tu na Paco, także staram, postaram się jak, jak najdłużej kontynuować to tak.
Kontynuować. A proszę powiedzieć, jak ze zdrowiem? Czy ćwiczenia mogą jednak poprawić to nasze zdrowie?
Trochę, trochę się poprawiło mi to zdrowie, bo nawet lekarz, do którego tam chodzę na leczenie różne, to mówi, że trzeba wziąć się wziąć za ćwiczenia. Starać się jak najwięcej ćwiczyć. No, nie intensywnie tak mocno, ale trzeba, żeby był pan w ruchu jak, najczę- jak najczęściej. Także postaram się to wykonywać. Polecenia pana doktora takiego czy innego, ale jest, no bo jest, chodzi się o to do jednego lekarza, jeden mówi to, drugi mówi tamto, także jest trochę różnica między tymi <laughs> lekarzami. Jeden mówi, nie wolno, tak?
Mhm.
Trzeba uspokoić się. A jak ja się uspokoiłem, to się źle czułem. To jak wzię, wziąłem się trochę za te ćwiczenia od ich czasu, no to już całkiem mówię, to jestem inaczej, jak to się mówi, skonstruowany prawie. <laughs> No, całkiem jest w porządku, czuję się w miarę dobrze. Z chorobami, no to tam, jak to w tym wieku, no to człowieka to jakieś pokarmy jakieś nie bardzo, ale staram się pół wegetarianinem być.
I tyle mogę coś powiedzieć. No, w każdym razie pomieszczenia eleganckie, podoba mi się i wszystko jest na, jak, na piątkę, na, na, piąt, na piątkę.
Najlepiej. Dobrze. Proszę powiedzieć, jak często pan ćwiczy?
No i tu przychodzę co drugi dzień, co drugi dzień. No tak to, a w ten dzień, który mam luzem, no to ćwiczenie, spacerek większy, dłuższy, no także jest. Zawsze coś tam, coś tam się dzieje, coś tam się robi. No,
Mhm. Jeszcze jest pan w trakcie treningu. A proszę powiedzieć w ogóle, jak się pan czuje, będąc już po treningu, po ćwiczeniach?
no człowiek czuje się, czuje się mięśnie te, które się trochę tam szprycowało <laughs> ćwiczeniami, to się czuje trochę te mięśnie, ale tak to jest swobodnie, swobodnie czuję się, także nie, nie mam jakichś tam zastrzeżeń, nie czuję się, żeby coś mnie tam bolało, nie bolało. No, to co ma boleć, to i tak będzie bolało, bo to już swój wiek swoje robił. No. Ale na razie nie mam co narzekać. No.
Wiek też nie jest przeszkodą, żeby ćwiczyć, prawda?
Pewnie, że ja mam brata starszego o cztery lata, jeszcze lepiej ćwiczy niż ja. No, też się zajmował turysty, kulturystyką, ale to były lata sześćdziesiąte, pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. A teraz rowerek, kijki te ma i mnie namawia na te kijki, <laughs> żeby... ale jakoś ja mam kłopoty z kolanami, z wyrobieniem kolan, także nie mogę bardzo intensywnie na kolana działać, ale jakoś tam po trochu się nie dajemy, zgrzyt zębami się zrobi. <laughs> Trzeba.
I się ćwiczy dalej.
Tak jest. No.
Dziękuję bardzo panu za rozmowę, no i zapraszam na trening.
Do, dokończyć muszę.